Czy możesz sobie wyobrazić świat, w którym korki przestają istnieć, a twój samochód unosi się w powietrzu? Brzmi jak science fiction? Może nie na długo. Dziś przeniesiemy się do roku 2050, aby odkryć, jak technologie zmienią sposób, w jaki podróżujemy. Przygotuj się na rewolucję w transporcie, która cię zaskoczy. Zacznijmy od najbardziej oczekiwanej rewolucji latających samochodów. Prototypy takich pojazdów już istnieją. Firmy takie jak Palwa czy Aeromobil prowadzą testy nad maszynami, które mogą poruszać się zarówno po drogach, jak i w powietrzu. W 2050 roku takie pojazdy mogą być powszechnym środkiem transportu. Ale to nie wszystko. Wraz z rozwojem sztucznej inteligencji latające samochody będą mogły być całkowicie autonomiczne. Wyobraź sobie, wpisujesz cel podróży, a twój pojazd zabiera cię tam bez twojego udziału. Podczas gdy jedni marzą o niebie, inni patrzą pod ziemię. Hyperloop, projekt Elona Muska, to system transportu, który ma być szybszy niż samoloty. Podróż z Warszawy do Berlina w zaledwie 30 minut? Brzmi jak science fiction, ale takie projekty są już w fazie testów. W 2050 roku transport podziemny może zdominować miasta. Wyobraź sobie zautomatyzowane, szybkie podziemne taksówki, które przewożą cię z jednego końca miasta na drugi w kilka minut. Bez korków, bez stresu. Przyszłość samochodów to nie tylko latające pojazdy. W 2050 roku samochody, jakie znamy dzisiaj, mogą być nie do poznania. Wyobraź sobie pojazdy, które potrafią zmieniać kształt w zależności od potrzeb. A co powiesz na samochody, które nie mają kierownicy ani okien? Autonomiczne kapsuły transportowe będą wnętrzami wypełnionymi ekranami i AI, które zadbają o Twój komfort, od wyboru muzyki po optymalizację trasy w czasie rzeczywistym. A może samochody inspirowane naturą? Pojazdy pokryte żywymi roślinami, które same oczyszczają powietrze, stają się elementem miejskiej ekologii. Brzmi nieprawdopodobnie? Takie projekty już teraz są na deskach kreślarskich futurystów. Co ciekawe, pojazdy przyszłości mogą być całkowicie personalizowane. Druk trójwymiarowy pozwoli na stworzenie samochodów na zamówienie, idealnie dopasowanych do Twoich potrzeb i stylu życia.
A co z teleportacją? Czy to w ogóle realne? Obecnie naukowcy eksperymentują z teleportacją kwantową na poziomie cząsteczek. W przyszłości ta technologia może ewoluować do poziomu, w którym stanie się użyteczna na większą skalę. Wyobraź sobie, że zamiast długiej podróży po prostu znikałbyś w jednym miejscu i pojawiał się w drugim. Choć brzmi to jak odległa przyszłość, wielu ekspertów uważa, że nie jest to niemożliwe. Na koniec przenieśmy się poza Ziemię. Firmy takie jak SpaceX pracują nad przekształceniem podróży kosmicznych w codzienność. W 2050 roku lot na Marsa może być tak łatwy, jak dzisiejszy lot do innego kraju. Czy to oznacza, że transport międzyplanetarny stanie się rzeczywistością? Jeśli tak, to rok 2050 otworzy drzwi do całkowicie nowej ery podróży. Przyszłość transportu to coś więcej niż tylko nowe pojazdy, to całkowicie nowe podejście do przemieszczania się, które może zmienić nasze życie na zawsze. Która z tych wizji przyszłości najbardziej Cię zaskoczyła? A może masz swoje pomysły na to, jak będziemy podróżować w 2050 roku? Koniecznie podziel się nimi w komentarzach. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi wizjami przyszłości.